Nie mam wątpliwości, że przemysł kreatywny stoi u progu rewolucyjnej zmiany. Ze względu na rosnącą w zastraszającym tempie, myślę, że słowo zastraszające tempo jest tutaj adekwatne, popularność modeli językowych albo tak zwanej generatywnej sztucznej inteligencji. Oczywiście sztuczna inteligencja jest hasłem nieco na wyrost, trudno mówić o samoświadomości tych modeli, ale myślę, że użycie tego hasła dobrze obrazuje możliwości, które wiążą się z tymi modelami. I tak jak kilka lat temu mówiło się, na pewno to czytaliście, że za chwilę sztuczna inteligencja zastąpi kierowców, księgowe i tak dalej, no to tak się składa, że w Stanach Zjednoczonych wczoraj widziałem raport, brakuje dwustu tysięcy kierowców. Natomiast moi koledzy, koleżanki nie tylko w Polsce, ale także za oceanem, koledzy, koleżanki z branży kreatywnej zastanawiają się, co będzie z ich przyszłością. E, Mimo tego, że pewnie wielu z Was słyszało, że kreatywność to jest taka domena człowieka, że to my jesteśmy kreatywni, że maszyny nie mają tego podejścia, no to okazuje się, że, że jest inaczej. I oczywiście można zadać pytanie, czym jest ta kreatywność. Ja będę starał się o tym opowiedzieć, ale z punktu widzenia biznesowego, a słyszałem dzisiaj dużo tej perspektywy biznesowej na wstępie, ja również postaram się taką biznesową perspektywę wnieść w mojej prelekcji. Z perspektywy biznesowej to pytanie o kreatywność ma wymiar taki, taki czysto akademicki. Słuchajcie, żeby trochę rozluźnić atmosferę, bo powiało grozą te dwieście tysięcy ludzi, którzy e, mogliby zostać kierowcami zamiast scenarzystami albo reżyserami. E, i na rozluźnienie atmosfery zadamy proste pytanie modelowi językowemu. Jesteś japońskim poetą, napisz krótkie haiku w języku angielskim o, o słońcu. Okej, w języku angielskim dlatego, że zdecydowanie mimo tego, że konwersacje z chatbotem opartym na silniku G P T są bardzo satysfakcjonujące w języku polskim, to generalnie jakość treści, jakość copywritingu w języku angielskim jest zdecydowanie, zdecydowanie wyższa. Szybko, dlaczego haiku, albo może najpierw co to jest haiku? Haiku to jest taka bardzo krótka, tradycyjna forma poezji japońskiej, która ma za zadanie zwrócić uwagę czytelnika na takie ulotne piękno świata. Dlaczego haiku? Słuchajcie, spółka, o której tutaj już mówiłem, czyli InStreamly, e, oprócz tego, że łączymy ponad sto pięćdziesiąt tysięcy streamerów z całego świata z reklamodawcami, to również mamy inwestorów z kilku miejsc na świecie i z tymi inwestorami rozmawiamy dosyć często w ciągu ostatniego pół roku, co to właściwie będzie. I żeby podkreślić ten ukryty niepokój w tym pytaniu, powiem, że to nie są takie rozmowy usystematyzowane, że mamy jakiś plan działania. Skala zmian w ciągu ostatniego pół roku jest, jest dramatyczna. To znaczy fundamenty tego, co wiemy na temat wytwarzania produktów, na których zarabiamy, one się w drastyczny sposób zmieniają. I jedna z takich, takich rozmów prowadziłem ją z naszym inwestorem z Japonii i Hongwon powiedział: słuchaj Maciej, ja nie wiem, co będzie, ale mam dla ciebie ciekawą historię. I Hongwon opowiedział, że w jednej z prefektur, gdzieś na prowincji na wschodzie Japonii, odbył się tradycyjny konkurs na najlepsze haiku.
Haiku jest taką formą niezwykle popularną w Japonii. Te konkursy są w szkołach, w domach kultury, właściwie wszędzie nieustannie Japończycy piszą haiku. No i oczywiście w tej prefekturze na wschodzie, to was nie zdziwi, ten konkurs na haiku wygrał wiersz nadesłany przez człowieka, który do stworzenia tego haiku posłużył się czatem G P T. Oczywiście. Natomiast to nie jest istotą tego, tej sytuacji. Istotą tej sytuacji jest reakcja jury. Jury wydała komunikat następnego dnia i powiedziała, że odbierają tę pierwszą nagrodę. I okej, to też nie jest istota tej sytuacji. Najważniejsze jest uzasadnienie. E, ci Japończycy powiedzieli, że poezja jest wtedy poezją, gdy tworzy ją człowiek. Że oni nie chcą, żeby to maszyna decydowała, kiedy człowiek ma się wzruszać, kiedy ma płakać, kiedy ma się cieszyć, że to jest przymiotnik, to jest domena człowieka. I wydaje mi się, że z punktu naszych dywagacji jest to, jest to po prostu niezwykle interesujące. Ja od razu chciałbym zwrócić uwagę na, na jedną szalenie ważną kwestię w kontekście może nawet nie tylko haiku, natomiast w kontekście każdej jednej rzeczy, którą sztuczna inteligencja może stworzyć. Model językowy, czy to G P T cztery, czy inne modele, potrafi zrozumieć, na czym polega ulotność poezji, jak ją odtworzyć i to sugeruje, że z największym prawdopodobieństwem, i to jest powód, dla którego branża kreatywna naprawdę drży w posadach, z największym prawdopodobieństwem modele językowe będą w stanie stworzyć thrillery, które są bardziej wciągające aniżeli thrillery tworzone przez ludzi, horrory bardziej przerażające aniżeli te tworzone przez ludzi, poezję bardziej wzruszającą niż te, które tworzy, tworzą ludzie i na koniec dnia gry, które są bardziej rzeczywiste albo bardziej angażujące niż te, które tworzą ludzie. I wydaje się, że to jest po prostu starcie kompetencyjne pomiędzy maszyną a człowiekiem w obszarze tego, czyją domeną jest kreatywność, czyli umiejętność stworzenia czegoś z niczego za pomocą wyobraźni. Czyli nie ma nic, potem wyobrażamy sobie coś i coś powstaje, jakiś utwór. I w tym sensie oczywiście sztuczna inteligencja w żadnym wypadku nie ma wyobraźni. Tu się zgadzam z kolegą, że to jest po prostu przetworzenie danych wejściowych, zrozumienie pewnych wzorców, czy może działanie według wzorców, które udało się wychwycić, wygenerowanie treści w odpowiedzi na zapytanie, czyli na prompt. Tam nie ma tego komponentu wyobraźni. Ja uważam, że ta dyskusja, ona jest bardzo podobna do dyskusji, które my już wielokrotnie prowadziliśmy. Mieliśmy tutaj w poprzedniej prezentacji nawiązanie do, do rewolucji przemysłowej, ale jeszcze przed rewolucją przemysłową mieliśmy taki moment, w którym nastąpiła fascynacja maszynami i naukowcy stwierdzili, słuchajcie, człowiek to jest właściwie maszyna i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby stworzyć maszynę bardziej sprawną, aniżeli ludzki organizm. Nie minęło trochę czasu, rewolucja przemysłowa, maszyny parowe, a dzisiaj robotyka i nikogo nie dziwi to, że roboty są sprawniejsze, silniejsze, zwinniejsze aniżeli człowiek.
Jakieś osiemdziesiąt lat temu mieliśmy kolejne wydanie tego samego starcia, tej samej bitwy. Naukowcy stworzyli komputer i powiedzieli: słuchajcie, wszystko wskazuje na to, że właściwie ludzki umysł to jest taki komputer, że hardware to są synapsy i komórki, że software to są procesy kognitywne. Dajcie nam kilka lat, a my stworzymy komputer, który jest sprawniejszy, ma większą moc obliczeniową, aniżeli, aniżeli ludzki umysł. <clears throat> To się oczywiście stało. Na dowód tego mamy telefony komórkowe w naszych kieszeniach. I wiele wskazuje na to, że w tym momencie areną tego starcia jest to, czy maszyna może być kreatywna i czy w perspektywie może być bardziej kreatywna aniżeli człowiek. Czy może jedynie maszyny sprawiają wrażenie kreatywnych i tak jak tutaj rozmawialiśmy, na bazie danych wejściowych odtwarzają, czy też przetwarzają te procesy zgodnie z pewnymi wzorami, które uda się wyszukać. To, co chciałbym podkreślić, to to, że z perspektywy biznesowej to nie ma znaczenia. I oczywiście wspaniale jest dyskutować o tym, że człowiek różni się od maszyny, natomiast branża kreatywna, którą ja reprezentuję, na koniec dnia rządzi się zasadami takimi samymi, jakimi rządzi się każda branża w realiach gospodarki rynkowej. Czyli mamy wyprodukować coś, możliwie tanio i szybko, i następnie mamy to sprzedać z zyskiem. I dlatego jest to branża kreatywna. Ten termin branża kreatywna pierwszy raz użyto pod koniec dwudziestego wieku, żeby opisać segment gospodarki, który generuje średnio w Europie, zależnie od kraju, między trzy a siedem procent. Mnóstwo kasy, mnóstwo kasy rok do roku. I jedną z największych gałęzi, czy też największą w tym momencie gałęzią w ramach tej branży jest game dev, czyli produkowanie gier komputerowych. Tak, żeby wyrównać poziom wiedzy, jeszcze kilka lat temu zdecydowanie większy od gier komputerowych był rynek filmowy, głównie za sprawą Hollywood w Stanach Zjednoczonych. W tym momencie te czasy już dawno minęły. Branża game dev, branża produkcji gier komputerowych dawno przegoniła branżę filmową pod kątem generowanego rokrocznie przychodu. I największe studia produkcyjne zatrudniają kilkaset osób. Te kilkaset osób pracuje nad tytułem, który ma budżet nawet kilkaset milionów dolarów przez kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy, czasami kilka lat. I właśnie takie branże w największym stopniu zadają sobie teraz w setkach pokoi konferencyjnych pytanie, co my mamy zrobić z tymi ludźmi, których zatrudniamy. Dlatego, że efekty wprowadzenia narzędzi opartych na sztucznej inteligencji są zatrważające. Ja bym chciał Wam teraz pokazać to w praktyce, bo łatwo jest o tym mówić, ale zdecydowanie lepiej, jeśli to zobaczycie. Nie jestem wybitnym specjalistą z game devu. Sam niewiele w życiu stworzyłem kodu, czy też niewiele w życiu stworzyłem renderów, natomiast umiem w tym zakresie co nieco i umiem powiedzieć, Co wydaje się rewolucją. Dam sobie teraz i Wam tym samym dwadzieścia minut i użyję kilku ogólnodostępnych narzędzi. To nie będą wyspecjalizowane narzędzia, to będą narzędzia, do których każdy z Was ma dostęp. Dostęp do tych narzędzi, których użyję, kosztuje dziennie poniżej dwóch złotych. Ja w ciągu tych dwudziestu minut postaram się wraz z modelem językowym stworzyć koncept gry, wykreować postać głównego bohatera, następnie wykreować jedną lokację, zaprogramować N P C. Kto gra w gry, ten wie, co to jest N P C. N P C to jest non-playable character, to jest taki ktoś, kogo bohater spotyka i wchodzi z nim w interakcję, zazwyczaj bardzo liniową i to właśnie sztuczna inteligencja drastycznie zmienia. Potem zrobimy wizualizację postaci, lokacji i na koniec zrobimy rendery tej sceny, gdzie te postacie rozmawiają. Aha, dorobimy jeszcze voice over w czasie rzeczywistym. Daję sobie na to dwadzieścia minut. To nie jest tak, że mogłem to przygotować wcześniej. Ja oczywiście w pewnym stopniu przygotowałem sobie ten workflow, czyli wiem, jakich narzędzi użyję, wiem, co chcę osiągnąć. Natomiast wszystkie te rzeczy, które teraz będą powstawać, które będziecie widzieć, będą powstawać na żywo, w czasie rzeczywistym. Okej, no to zaczynamy. Zaczynamy od nowej e, konwersacji z modelem językowym. Twoim zadaniem jest stworzenie koncepcji gry komputerowej. Literówki oczywiście nie mają żadnego znaczenia. Model doskonale rozumie, co mamy na myśli. Gra rozgrywa się w Łodzi, post-apo. Jeden bohater. Zaproponuj trzy koncepcje. Pisz bardzo krótko. Teraz zaproponuj postać bohatera. Niech ma związek z urzędem miasta i ma tatuaż, ale nie wiadomo gdzie. Zarządzanie projektami renowacji miasta. Max jest z I T. Jaki jest cel Maxa i cel gry? Krótko. Ok. Dziękuję. Zaproponuj jedną z lokacji pomieszczeń na Politechnice, gdzie Max spotka N P C. To, co teraz wykonuję, to jest e, oczywiście taka szczątkowa, e, bo bardzo szarpana, ale jednak praca scenarzysty i, i twórcy lokacji. Ten output, który dostajemy, jest najwyższej jakości, ale on na pewno jest bardzo ciekawą treścią do dalszej pracy. Kogo spotyka Max? Opisz N P C, cechy charakteru, cel postaci i warunki graniczne, wygląd postaci.
Dobra, zużyliśmy już siedem minut, więc ja myślę, że to jest sporo. E, powinniśmy zaraz przejść do warstwy graficznej, wizualnej i dźwiękowej. Symulacja rozmowy między Maxem a Ireną. Ty jesteś e, Ireną, witasz się ze mną. Ja jestem Max. Po tym, gdy wszedłem do biblioteki. Start. Dzień dobry, Max. Co cię sprowadza do tej staroświeckiej kryjówki pełnej wiedzy? Czy może jest coś, czym mogę pomóc? Ja, tak. Podobno y, zgromadziłaś dane, które mogą mi być bardzo pomocne. Czy to prawda? Mogą być one nieocenione w budowie naszego miasta, ale muszę cię ostrzec, nie wszystkie są w pełni kompletne. Czego konkretnie szukasz, Max? To, co bardzo e, wyróżnia ten sposób pracy nad e, tworzeniem postaci od tradycyjnego sposobu, to jest to, że ta rozmowa może toczyć się w nieskończoność i że bardzo łatwo wprowadzić takiego N P C podłączonego do A P I modelu językowego i gracz nie ma liniowego scenariusza rozmowy, te warunki brzegowe rozmowy są zarysowane, natomiast taką konwersację w ramach warunków określonych przez twórcę tego kodu bohater może prowadzić w nieskończoność. To jest bardzo istotne. Koniec rozmowy. Przetłumacz całość rozmowy na język angielski. E, ton e, przyjazny, dowci, do zabawny, zabawny, żartobliwy. E, proszę przygotuj wizualizację Maxa w półpełnym planie w bibliotece w czasie roz... w bibliotece. I z dużą łatwością model, to jest G P T cztery z włączonym modułem D A L L, zrozumiał, że w tym momencie nie chce już prowadzić dalej konwersacji tekstowej, tylko chciałbym, żeby utworzył wizualizację naszego bohatera. Ok, słuchajcie, można byłoby dać feedback do tego oczywiście, natomiast jako że mamy mało czasu, to po prostu zaakceptujemy to, co jest. Nie napisałem, że powinno to być szesnaście na dziewięć, czyli są niewłaściwe proporcje. To, co zrobimy, to użyjemy modelu generatywnej sztucznej inteligencji, który jest dostępny w Photoshopie, więc jest to algorytm stworzony przez Adobe. Ok, więc model dorobi nam te brakujące fragmenty tego obrazu, a tymczasem my idźmy już dalej, czas nas goni, więc czas na Irenę.
Ok, i szybko i sprawnie model kontekstowo zrozumiał, że również chodzi o wygenerowanie obrazu i biegniemy do HeyGena. HeyGen to jest takie narzędzie, które pozwoli nam wyrenderować i wyanimować tę postać podczas mówienia. Jaki głos wybierzemy?
Hello, this is how I sound.
Nie.
Hope.
Hello, this is how I sound. Hope you like it. Hello, this is how I sound. Hope you like it. Hello, this is how I sound. Hope you like it. Hello, this is how I sound. Hope.
To jest w porządku, Larry jest ok. Czas na głos Ireny. Irena już nie jest taka młoda, wydaje się troszkę starsza, więc taki głos sobie wyszukamy.
Hello, this is how I sound. Hope you like it.
Niech będzie.
Good day, Irina. I heard you've collected data that could be incredibly useful to me. Is that true?
Poprosimy Chat G P T o to, aby stworzył nam wizualizację biblioteki albo całego miasta. Ok, więc wygeneruję teraz taką scenę, w której miasto jest częściowo zalane przez wodę i ono będzie taką sceną otwierającą do tego renderu, który, który przygotowuję. Skorzystamy jeszcze z Runwaya do tego, że nam, żeby nam wyanimował tę scenę łodzi. To jest już inny model, oparty na innym silniku. Jego logika działania jest, jest podobna. Ok, jesteśmy gotowi. Lecimy. Chwilkę dłużej nam to zajęło, ale zobaczmy, co powstało.
Good day, Irina. I heard you've collected data that could be incredibly useful to me. Is that true?
Yes, Max, I have indeed gathered all the significant research and technical documentation that I could salvage before the disaster struck.
Jak na dwadzieścia pięć minut pracy w takim środowisku dosyć trudnym i na komputerze osobistym, to mam poczucie, że stworzenie tego jeszcze kilka miesięcy temu zajęłoby mi to zdecydowanie dłużej i potrzebowałbym nie jedną osobę i piętnaście czy dwadzieścia minut, a kilka osób i co najmniej kilka godzin albo kilka dni. Potrzebowałbym pracy ze strony scenarzysty, ilustratora i grafika. Intuicyjne jest to, żeby myśleć, że niedługo wszystkie rzeczy będą tworzone tylko przez sztuczną inteligencję. Natomiast to nie jest pierwszy raz, gdy tego typu sytuacja ma miejsce. Chciałbym Wam pokazać coś, co zostało opublikowane dosłownie kilkadziesiąt lat temu w jednej z gazet, a mianowicie taką informację, że gramofon i radio zabija orkiestrę. Takie czarne horoskopy stawia potentat muzyki w Ameryce, który mówi, że film mówiący przyniósł ze sobą pomysł zmechanizowania muzyki, który jest tym wszystkim najgroźniejszy. Jego zdaniem za dziesięć lat osiemdziesiąt procent muzyków zawodowych straci chleb, gdyż żaden dyrektor teatru nie zechce zatrudniać licznej orkiestry tam, gdzie jedna maszyna odda mu te same usługi.
Słuchajcie, bardzo to jest podobne do tego, o czym ja mówię, czyli wydawać by się mogło, że nie wszyscy, niedługo wszyscy ci scenarzyści, graficy, ilustratorzy stracą pracę i oczywiście tak może być. Natomiast moim zdaniem mamy trzy scenariusze i na każdy z tych scenariuszów poświęcę jedną minutę. Pierwszy scenariusz jest optymistyczny. On mówi tak. Oczywiście sztuczna inteligencja jest w stanie generować rzeczy szybciej i sprawniej aniżeli człowiek, ale nadal to człowiek będzie potrzebny w tym procesie. A więc być może część ilustratorów, grafików, scenarzystów straci pracę, ale pracę zyskają ludzie, którzy wykonują taką pracę jak ja, czyli sterują tymi modelami. Drugi wariant jest pesymistyczny. Wariant pesymistyczny mówi tak. Skoro sztuczna inteligencja potrafi wygenerować wszystko tak szybko i sprawnie, jest to tańsze i prawdopodobnie nie gorsze, to po co zatrudniać tych wszystkich ludzi? Widzieliśmy to w czasie rewolucji przemysłowej. Tysiące, setki tysięcy rzemieślników straciło pracę. Teraz tymi rzemieślnikami mogą być właśnie ci ludzie z branży kreatywnej. Natomiast jednocześnie wariant ostatni, trzeci, czyli wariant dający nadzieję, jest mocno związany z rewolucją przemysłową, dlatego że po dwustu latach od tej rewolucji przemysłowej my już mamy dość tych tanich wyrobów, które przelatują do nas z Chin. Nie chcemy tysięcy takich samych produktów, chcemy cenić to, co pochodzi od człowieka. Bardzo trudno chociażby znaleźć szewca, podobno żadna szkoła nie, nie, nie szkoli w tym momencie szewców, więc jest realna szansa, że pójdziemy w tę samą stronę. Jest realna szansa, że będziemy traktować treści, które tworzy człowiek, jako treści premium i już teraz legislatura idzie w tę stronę, dlatego że i w Stanach Zjednoczonych, i w Unii Europejskiej są prace nad tym, żeby oznaczać treści generowane przez sztuczną inteligencję. I my jako ludzie będziemy mogli powiedzieć, chcemy oglądać teraz film zrobiony przez człowieka, chcemy czytać książkę napisaną przez człowieka, bo te treści są premium. I widzieliśmy już na przykład podobny proces, gdy pojawiła się fotografia i wszyscy myśleli, malarze stracą pracę. Ale nic z tego. Malarz przeszedł z roli rzemieślnika do roli artysty i nigdy obrazy nie były tak cenione jak dzisiaj i nigdy malarze nie zarabiali tyle pieniędzy co dzisiaj. I to jest miejsce na zakończenie. Jako że już nie mam czasu, to ja nie będę mówić tych wszystkich rzeczy, które chciałem powiedzieć. Zamiast tego zrobię jedną ostatnią rzecz, która zajmie trzydzieści sekund. Czyli przekopiuję całe moje wystąpienie. Ja mam je tutaj przygotowane. I poproszę Chat G P T o stworzenie dwóch możliwych podsumowań w wersji optymistycznej i pesymistycznej. Mojego wystąpienia. Mm, pisz krótko, maks cztery zdania, X zakończenie, e, wklejam treść. Pamiętajmy, że choć sztuczna inteligencja może tworzyć, to tylko ludzkie serce potrafi prawdziwie wzruszyć. Myślę, że nic bardziej optymistycznego sam bym nie powiedział. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę wszystkiego dobrego i miejcie dużo nadziei.